Klimat umiarkowany to rozległa strefa klimatyczna dzieląca się na półkuli północnej na chłodniejszą północną i cieplejszą południową oraz na półkuli południowej na cieplejszą północną i chłodniejszą południową. Średnia roczna temperatura waha się od zera stopnia Celsjusza do dziesięciu stopni Celsjusza, a opady atmosferyczne występują w różnych porach roku. Pory roku są w tej strefie łatwo rozpoznawalne i wyznaczane przez zmiany temperatur. Ciepła, wilgotna wiosna, ciepłe, zazwyczaj suche lato, chłodna, wilgotna jesień, zima z niewykluczonymi opadami śniegu.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
No to Marcin, zdrowie pań!
Co to słoń?
Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того.
Sasza, bierzemy go!
Gadaj, laleczko, co wiesz.
Towarzysze, ja nic nie wiem, gdzie ja jestem.
Gadaj mi, co wiesz o roślinności stref umiarkowanych.
Ludzie, ja naprawdę nic nie wiem.
Mów, bo cię wyłączę.
Błagam, tylko nie pilot. Dobra, powiem wszystko, a więc... Charakterystyczną formacją roślinną dla klimatu umiarkowanego w części chłodniejszej jest tajga, gdzie w większej części strefy lasów iglastych występuje wieczna zmarzlina. Natomiast dla części cieplejszej formacją roślinną są lasy liściaste i mieszane, głównie w krajach Europy Środkowej, Południowej, czasem też środkowej części Skandynawii. W klimacie umiarkowanym ciepłym, w kontynentalnym typie klimatu wykształciły się również formacje trawiaste zwane stepami, preriami w Ameryce Północnej, pampą w Ameryce Południowej lub puszczą na Węgrzech. Zaś w południowej części strefy klimatów umiarkowanych chłodnych rosną borealne lasy iglaste zwane inaczej tajgą, gdzie często występują bagna i torfy. Ja naprawdę już nic nie wiem.
O zwierzętach coś wiesz?
Ja nie, ale łysy będzie wiedział.
Zabierz go, do niczego się nie przyda. Idziemy po drugiego. Sasza, bierzemy go!
Żyleta cię sprzedał.
A to hultaj.
Nie mów się tak o zmarłych. Gadaj, co wiesz na temat zwierząt.
Ja, ja nic nie wiem.
Gadaj.
Nie, nie, tylko nie suszarka.
Gadaj.
Nie!
Mów!
No, no, no dobra, powiem. A więc... W klimacie umiarkowanym kontynentalnym występują koty lampasowe, lamy, kondory, widłorogi, pieski preriowe, kojoty, skunksy, wilki, niedźwiedzie, legwany, oceloty oraz suchaki, dziejdany i dropie. Natomiast w klimacie umiarkowanym ciepłym morskim występują wilki, niedźwiedzie brunatne, kuny, sarny, jelenie oraz łosie. W klimacie umiarkowanym chłodnym żyją szopy, baribale, gryzli, rysie, rosomaki, szopy, bobry, wiewiórki i szopy.
Że do niczego się nam nie przydasz. Kasujemy cię. I po kłopocie. Zbieramy się.
September twenty-eighth. Daylight. The monsters have overtaken the city.